McLaren wart dwanaście milionów złotych zespotowany pod warszawskim hotelem. Lamborghini oficjalnie potwierdza, jaki silnik trafi do następcy Huracana. Ferrari topi się w rzece, a Chevrolet Camaro ma powrócić na rynek jako elektryk. Rozsiądźcie się wygodnie, moi drodzy widzowie, bo to nie wszystko, co będzie w dzisiejszym odcinku Motonewsa. Ostatni tydzień w świecie motoryzacji był naprawdę ciekawy, więc zapraszam do nadrobienia zaległości. Lecimy. Z racji na to, że jestem ogromnym fanem marki Ferrari, a Szymon nie wspomniał wam o tym w żadnych z dwóch poprzednich Motonewsów, to nadróbmy sobie zaległości sprzed tych dwóch tygodni i porozmawiajmy sobie o najnowszym tworze od Ferrari. Jak pewnie dobrze wiecie, Ferrari prócz linii dwuosobowych sportowych samochodów z umiejscowionymi centralnie silnikami, od samego początku swojego istnienia produkuje też dwuosobowe auta z silnikiem umiejscowionym przy przedniej osi. Dla przykładu modele pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć G T B, F dwanaście Berlinetta czy osiemset dwanaście Superfast. A teraz prezentuję światu model Dodici Cilindri, co po włosku, jak się pewnie domyślacie, oznacza dwanaście cylindrów. No i jak nie trudno zgadnąć, nazwa nawiązuje do silnika V dwanaście, który został wsadzony pod maskę tego pięknego tworu. No właśnie, jak już tak nieskromnie określiłem to auto mianem pięknym, to do stylistyki wrócimy za chwilę. A teraz dane techniczne. Wcześniej wspomniana sześć i pół litrowa V dwanaście generuje osiemset trzydzieści koni mechanicznych i sześćset siedemdziesiąt osiem niutonometrów, co ma pozwolić na zrobienie pierwszej setki w dwa i dziewięć dziesiątych sekundy i rozpędzenie się do trzystu czterdziestu kilometrów na godzinę. No i co najważniejsze, jest to wolnossąca V dwanaście, bez żadnych turbin, bez żadnych, co najważniejsze, elektrycznych wspomagaczy. Wolnossąca V dwanaście. Jeśli chodzi o ceny, trzysta dziewięćdziesiąt pięć tysięcy euro za coupé oraz czterysta trzydzieści pięć tysięcy za auto w wersji bez dachu. No i ta jeszcze stylistyka. No, jako fan Ferrari to co mogę powiedzieć innego niż, że jest piękna. Oczywiście w internecie po premierze trochę zawrzało na temat tej stylistyki, która, nie ukrywajmy, no jest kontrowersyjna. No i trzeba przyznać, różni się znacząco od poprzedników tą stylistyką. Myślę, że głównie z racji na to, że przypomina kultowy model trzysta sześćdziesiąt pięć G T B cztery. No ale wiadomo, gusta i guściki, tego się nigdy nie podważa. Czekam na wasze opinie w komentarzach. Jestem ciekaw, co myślicie o tym Ferrari. Bentley zapowiada premierę nowej generacji Continentala G T. I ci uważni pewnie już mogli zauważyć ten malutki napisik na drzwiach pasażera. Start something powerful. No i można by rzec, że będzie to coś powerful, bo w nowym Benku znajdziemy hybrydową V osiem, która będzie generować siedemset siedemdziesiąt jeden koni mechanicznych i tysiąc niutonometrów.
No i oczywiście, jak przystało na drogiego Volkswagena, będzie naszpikowany ogromem technologii, która będzie odpowiedzialna za większy komfort jazdy czy lepsze prowadzenie. Aktywny napęd na cztery koła z wektorowaniem momentu obrotowego, elektroniczny mechanizm różnicowy o ograniczonym poślizgu, tylna skrętna oś, aktywna kontrola przechyłów i tak dalej, i tak dalej. Będzie tego naprawdę sporo. W temacie designu największą zmianą, jak i zaskoczeniem to chyba odejście od podwójnych reflektorów z przodu, które w Bentleyu no były prawie od zawsze. Oficjalna premiera zapowiedziana na czerwiec tego roku, więc jeśli jesteście ciekawi, jak to auto będzie wyglądało bez kamuflażu, zapraszam do subskrypcji, na pewno o tym wspomnimy w Motonewsie. Lamborghini potwierdziło oficjalnie, jaka jednostka trafi za plecy do następcy Huracana. Dla niewtajemniczonych, tydzień temu Szymon mówił wam o zespotowanym modelu Temerario, który zastąpi w gamie modelowej Lambo znanego nam wszystkim Huracana. Szymon też wspomniał wam, że pięknie brzmiącą V dziesięć może zastąpić też kręcąca się do dziesięciu tysięcy obrotów V osiem. I co? Tak też się stało. Lamborghini oficjalnie przedstawia światu czterolitrową V osiem, która będzie wyposażona w dwie turbiny i będzie wspomagana aż trzema silnikami elektrycznymi. Ale co najważniejsze, będzie kręciła się do tych dziesięciu tysięcy obrotów na minutę. Co ważne jeszcze, Lambo podało moc, którą będzie generowała ta V osiem. osiemset koni mechanicznych i siedemset trzydzieści newtonometrów. Nie zapominajmy, że do tego jeszcze dojdzie sto pięćdziesiąt koni i trzysta newtonometrów z elektryka. No, tak ogólnie rzecz biorąc, niech to Lambo jeszcze jakoś tak brzmi poprawnie, jak przystało na Lambo i mamy bardzo dobry materiał na otarcie łez.
Mogę? Na chwilę?
Śmiało.
Pięć dni zostało, moi drodzy, pięć dni!
No, do czego?
Do końca maja.
Mhm. I co?
Do końca maja, tylko i wyłącznie trwa promocja na Mubi z cashbackiem na sto pięćdziesiąt złotych. Ta najsłynniejsza promocja, o której pewnie bardzo dobrze wiecie, tylko macie pięć dni na skorzystanie z tego cashbacku, którego później już nie będzie. Więc jeżeli jeszcze nie byliście na Mubi, to macie link w opisie. Wpisujecie swoje dane, wybieracie najtańsze ubezpieczenie, które jest naprawdę bardzo tanie i jeszcze wpisujecie kod W W I sto pięćdziesiąt i dostajecie sto pięćdziesiąt złotych cashbacku na konto. I na to wszystko macie jeszcze tylko pięć dni, jeżeli to oglądacie w niedzielę. A jeżeli w poniedziałek to cztery, we wtorek to trzy, w środę to dwa, w czwartek to jeden, a jak w piątek to już tego czasu nie ma!
Były główny projektant Koenigsegga, który był odpowiedzialny między innymi za stworzenie Gemery, odchodzi z Koenigsegga i otwiera własną, swoją markę hipersamochodów. Brzmi absurdalnie, co nie? Tak, żeby wam jeszcze trochę przybliżyć ten temat. Sasha Selipanow, gość, który projektował Chirona, Bugatti Vision Gran Turismo, Lamborghini Huracana i Genesisa Essentia, Odszedł po zaprojektowaniu Gemery z Koenigsegga i otwiera własną markę hipersamochodów. Ma nazywać się Nilu dwadzieścia siedem i jedyne co wiemy na ten moment to to, że niezrażeni digitalizacją, elektryfikacją i innymi rozpraszaczami skupiamy się na ostatecznym doświadczeniu motoryzacyjnym z solidną dawką wow dla najlepszego efektu. No, chłop brzmi przekonująco. Tak samo przekonujący jest materiał, który opublikowali, na którym możemy zobaczyć drzwi otwierane do góry, agresywny tył auta i króciutką próbkę, jak to auto będzie brzmieć. Premiera zaplanowana na piętnastego sierpnia i na pewno powiemy o tym w Motonewsie. Pamiętacie może ten film opublikowany przez Teslę, w którym Cybertruck ściga się na jedną czwartą mili z Porsche dziewięćset jedenaście, holując na przyczepie drugą taką samą dziewięćset jedenaście? Oczywiście w internecie zawrzało po tym filmie, bo jak to jest możliwe, jak to się stało? Przecież Tesla kłamie, Elon Musk nas robi w chuja. I wiecie co? Elon Musk nas zrobił w chuja.
This is Elon Musk.
To, że Tesla w swoim filmie pokazała wyścig na jedną ósmą, a nie na jedną czwartą mili, to było już dawno udowodnione. By dowieść prawdy i rozwiać wszelkie wątpliwości co do wyników na ćwierć mili, panowie z kanału Motor Trend postawili na prostej startowej Cybertrucka z dziewięćset jedenaście, doczepili lawetę z drugą dziewięćset jedenaście, zagarnęli do siebie jeszcze gościa z kanału Engineering Explained, który już po premierze filmu Tesli analizował cały wyścig, przygotowali nawierzchnię na torze do drag race'ów i wykonali trzy pomiary. Jakie mamy rezultaty tego całego przedsięwzięcia? Każdy wyścig na ćwierć mili wygrywa dziewięćset jedenaście. Co prawda nie z jakąś ogromną różnicą, ale wygrywa. Fakt, jeden z trzech wyścigów na jedną ósmą mili Cybertruck był szybszy, no ale co ja tu mogę więcej powiedzieć? Prawda została udowodniona. Nawet najbardziej bazowa dziewięćset jedenaście ze skrzynią manualną pokonuje Cybertrucka na jedną czwartą mili, który holuje inną dziewięćset jedenaście. Wiem, dziwnie to brzmi. Jak już jesteśmy w temacie Stanów Zjednoczonych i aut elektrycznych, to mam wieści. I to nawet dosyć śmieszne. Coraz modniejsza w U S A staje się kradzież przewodów ładujących z superchargerów. Serio, jest ostatnio jakaś taka plaga tego typu kradzieży, bo w mieście Fresno w Kalifornii, dla przykładu, jest osiemdziesiąt osiem stacji ładowania, z czego pięćdziesiąt jest bez kabli. Koszt naprawy tych ładowarek wyniesie około sto siedemdziesiąt sześć tysięcy dolarów, więc w sumie też nie mało. I news trochę taki dzięki za info, ale skłonił mnie on do pewnych przemyśleń. Co jeśli nastały właśnie takie czasy, gdzie bardziej modna jest kradzież kabli od ładowarek do samochodów elektrycznych niż kradzież katalizatorów?
A co jeśli kradzież tych kabli jest swoim rodzaju protestem wobec samochodów elektrycznych? Wiecie, o co mi chodzi? To taka odwrotna sytuacja do tych wszystkich akcji z przyklejaniem się do asfaltu czy wskakiwaniem na tor wyścigowy. Tylko że przez kargajów. Zastanawialiście się kiedyś, jakby wyglądał w dzisiejszych czasach na przykład Kraków, gdyby jednej nocy w zmowie grupa złodziei odcięła w mieście wszystkie kable od ładowarek aut elektrycznych? Ja tu oczywiście nic nie sugeruję, ani nie namawiam do złego, ale ciekawie by to wyglądało, jakby wszystkie auta elektryczne nie miały gdzie się ładować. Dobra, a teraz popsuję wam trochę atmosferę tego niedzielnego popołudnia. Produkcja Chevroleta Camaro została zakończona w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wiadomo przez co. Nigdzie nikt jeszcze oficjalnie nie zapowiadał, czy będzie jakiś następca tej legendy. Czy może będzie hybrydą, czy może będzie miał jeden zero pod maską, czy może będzie elektryczny, tak jak Dodge Charger, ale no stało się. Mark Reuss, czyli prezes General Motors, oficjalnie zapowiedział, że Chevrolet Camaro powróci na rynek w wersji w pełni elektrycznej. Na otarcie łez przypomnienie, co będziemy opłakiwać. Jedyną pozytywną informacją w przypadku następcy Camaro to fakt, że nie będzie wyglądał ani nie będzie niczym coś w stylu Mustanga Mach-E, czyli no nie będzie to S U V. Jak zapowiada Reuss, ma być to auto, które będzie dawało fan z jazdy. Sam jako posiadacz Camaro, co prawda z V sześć pod maską, nie wierzę w te bajki i z przykrością mówię wam o tym wszystkim, no ale żyjemy w czasach, jakich żyjemy. Skończmy smuty, przejdźmy do czegoś, co da nam uśmiechy na twarzy. McLaren zaprezentował specjalne malowanie na swoich bolidach, którymi pojedzie w nadchodzący weekend na Grand Prix Monaco. Niebiesko-żółto-zielone barwy to nawiązanie do flagi Brazylii, co jest jednoznacznym oddaniem hołdu legendzie Formuły jeden Ayrtonowi Sennie. Do tego wszystkiego McLaren przygotował też specjalne malowanie na swoim modelu Senna, które też nawiązuje do trzykrotnego mistrza świata F jeden. Jak dla mnie mega fajna akcja, tym bardziej, że Ayrton był nazywany królem Monaco. I to nie bezpodstawnie, sześć zwycięstw, z czego pięć pod rząd. A jeśli już przy McLarenie jesteśmy, to w ostatni wtorek pod jednym z hoteli w Warszawie pojawił się znikąd P jeden G T R. No tak, normalka. Auto warte trzy miliony dolarów stoi pod hotelem w Warszawie. P jeden G T R to limitowana do pięćdziesięciu ośmiu sztuk torowa wersja P jeden. Napędza ją czterolitrowa V osiem o mocy tysiąca koni mechanicznych, która wspomagana jest silnikiem elektrycznym. O co chodzi? Dlaczego? Czemu? Nikt nic nie wie. Jedyne, co możemy wnioskować, to że może być to jakaś sztuka, która trafi na aukcję z Sotheby. Ale czy tak jest naprawdę?
No jak się dowiemy i będzie pewne info, to na pewno powiemy w Motonewsie. A teraz czas na scenę rodem z Titanica. To, co widzicie w wodzie, to Ferrari cztery osiem osiem Pista warte około dwa i pół miliona złotych. A ten pan to właściciel, który doprowadził do kolizji z innym samochodem na drodze w Szwajcarii, stracił panowanie nad pistą, wjechał w nasyp przy brzegu rzeki, który nie zatrzymał pędzącego auta i wleciał do wody. Trzeba zaznaczyć fakt, że nikt przy całym zdarzeniu nie ucierpiał. Ferrari z fartem zaklinowało się o jakiś kamień na dnie rzeki, przez co nie odpłynęło razem z mocnym prądem, a kierowcy udało się bez problemu wydostać z auta. Z racji na to, że auto było już daleko od brzegu, to kierowca stwierdził, że nie ma co się moczyć i dopływać do brzegu, więc poczeka na samochodzie. Po kilkunastu minutach od wezwania na miejsce przyjechały służby ratunkowe, które pomogły wydostać się kierowcy z samochodu. Auto zostało wyciągnięte dźwigiem z rzeki, ale no możemy chyba wnioskować, że raczej do jazdy się nie nada. Tym pięknym akcentem zakończmy dzisiejszy odcinek. Ja wam bardzo dziękuję i do zobaczenia.